Jak to tu? Jak taki chip kot. Mariola. 76.
Wakacje! Znów będą wakacje!
Się naprawiam, a na jedno drugie tak się zaczyna świat. Nie mów mi bądź realistką, ja kochanie chcę mieć wszystko. Chodź, pokażę ci garaże, garaże świat. Nie mów mi bądź realistką, ja
Jakie mam?
Ja wszystko chcę mieć. Chodź, pokażę ci garaże, garaże pełne marzeń i zajezdne.
Trójka.
Ci to powiedzieć.
Idzie następna osoba, dobrze. Brawo. I jak ciężko było na trasie?
No, miało być.
Miało być, to dobrze, ale przyjemnie.
Miało być. Ale przyjemnie, bardzo przyjemnie i bardzo lekko. Dobra trasa, super na kije, idealnie.
To najważniejsze, to najważniejsze. Brawo!
Słoneczna pogoda, świeże powietrze, idealne warunki do przeprowadzenia rekreacyjno-sportowej imprezy Stowarzyszenia Wszystko Gra Pabianice.
Tak, po raz kolejny, już po raz szósty biegniemy i idziemy. Dzisiaj oczywiście marsz walentynkowy i bieg walentynkowy. Na mecie stawiło się ponad 120 osób i mam nadzieję, że wszyscy się bardzo dobrze bawili, bo oprócz pogody oczywiście też jest dużo radości, szczęścia, bo wiadomo, sport sprawia, że wszyscy czujemy się znacznie lepiej.
Według nazwy bieg i marsz walentynkowy niestety dzisiaj biegacze nie dopisali.
Tak, biegaczy jest zdecydowanie mniej, bym powiedziała garstka, ale nic nie szkodzi, myślę, że na następnym biegu się pojawią. Organizujemy z naszym stowarzyszeniem dużo innych biegów, na których tych biegaczy jest znacznie więcej. No tutaj, jak widzimy, więcej jest osób, które chodzą z kijami. Myślę, że być może dla nich jest to nie lepsze miejsce, lepsza trasa i być może dlatego tutaj są.
Jaki dystans mieli do pokonania?
Biegacze 11 km, Nordic Walking 7 km, czyli tradycyjnie po naszych ścieżkach. Ścieżki, które są wyznaczone tutaj w lesie i od kilku lat funkcjonują, sprawdzają się i używamy ich do organizacji takich właśnie biegów rodzinnych.
Witamy bardzo serdecznie, cieszymy się, że już jesteście. Ciepło było w lesie. O, ciepło było w lesie. W lesie było ciepło i miło podobno. Zapraszamy na zupę. Dziki.
Proszę bardzo, też duszkami. Dobrze.
Jakie atrakcje czekają na nich już po przybiegnięciu na metę?
No oczywiście ognisko, myślę, że jeszcze chwilę tutaj pobędziemy i się trochę pobawimy. Tradycyjnie zupa, coś słodkiego, coś ciepłego do picia, no i mini konkurs, w którym też będziemy rozdawać nagrody i myślę, że około 20 osób te nagrody otrzyma.
No powiedzmy może słówko o tej zupie, pełna miłości, uczuć.
<laughs> Podobno <laughs> kolega, który gotuje, czyli też członek Stowarzyszenia Wszystko Gra, powiedział, że w tym roku zupa musi być czerwona, więc dzisiaj na czerwono, barszcz czerwony z uszkami albo z makaronem, jak kto woli.
A słowo o konkursie, o tych nagrodach, co to jest?
Będziemy zadawać pytania o tym, co robimy, kim jesteśmy i w zamian za to będzie można wygrać nagrody. Nagrody oczywiście są to gadżety stowarzyszenia, ręczniki i inne gadżety, które przez lata wyprodukowaliśmy i które są w codziennym takim naszym użytku.
Dziewczyny w pięknych kreacjach. Ale ktoś tam was goni, goni. Meta coraz bliżej. Walentynkowo z miłością, znowu witamy. I jest meta. Brawo, witamy, gratulujemy. Jesteście. Chodźcie. Zamiast medalu zupa. Ten czerwony marszyk, tak więc was zapraszamy. Kochamy, przytulamy, całujemy, miłość jest wszędzie. Chodźcie na zupę. Z dzikiem.
Numerek 87. Numerek 88.
Numerek 28. Numerek 34. Cieszę, dziękuję bardzo. Numerek 72. Numerek 85.
Powiedzmy jeszcze słowo o uczestnikach. Dominującym kolorem ich ubioru jest kolor czerwony oczywiście.
No bo zawsze prosimy co roku, żeby jednak tego dnia były jakieś akcenty, które kojarzą się z walentynkami, czyli kojarzą się z miłością, z sercem i dlatego myślę, że tak uczestnicy są ubrani, a sprawia to, że trochę jest chyba radości i weselej.
Dla wszystkich moich walentynek dużo miłości życzę. Kocham was.
No, my ciebie!
A my ciebie, tak.
Wszystkiego pięknego.
To jest piękny dzień.
Jesteśmy z Łodzi, nazywamy się Fiterki. Życzymy dużo miłości.
Tak. Kochajcie się.
Całujcie i przytulajcie. I wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla wszystkich.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich par i samotnych, i par.
Dużo miłości.
No wiosennie tak, dla wszystkich.
Dużo miłości.
Miłości, serdeczności, przyjaźni.
Ale żeby był cały rok, nie tylko w walentynki.
Tak, kochajcie się.
Cały rok. Cały rok.
Kochajcie się. No cóż, naszym pabianiczanom życzymy dużo miłości, radości, spełnienia marzeń, no i wszystkiego, co sobie życzą.
Przede wszystkim zdrowia, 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 jeszcze raz zdrowia.
<laughs> Żeby im się spełniło i zdrowia. I zdrowia.
Bieg i Marsz Walentynkowy to pierwsza wasza impreza w roku kalendarzowym, organizowana właśnie przez was. Co następnego?
No już bardzo szybko, bo 3 kwietnia odbędzie się Pabianicki Półmaraton. Jest to nasza flagowa impreza. Oczywiście zapraszamy cały czas można się zapisywać. W tamtym roku, w ubiegłym roku nawet 2 lata nie odbyła się, ale wracamy i mamy nadzieję, że będzie duża frekwencja. Pomimo tego, że te lata wcześniejsze, no niestety COVID sprawił, że tak duże imprezy się nie odbywały, no ale nie tylko w Pabianicach, ale w całej Polsce. Potem ultramaraton w październiku, to impreza skierowana do ultramaratończyków, to trochę inna grupa ludzi, która no biega więcej, dłużej i trochę inaczej podchodzą do biegania. Także te dwie duże imprezy, ale w międzyczasie też i bieg mikołajkowy, myślimy także o biegu sobótkowym, który miałby się odbyć w czerwcu. Także ten rok będzie bardzo aktywny dla nas.
To jeszcze na koniec życzenia dla pabianiczan z okazji walentynek.
Kochani, kochajcie się. <laughs>
Patrzcie na ptaszka!
Ale coś głupiego zróbcie! Teraz ja chcę zdjęcie! Jurek, zamieni się!